Budowa naszego przedszkola rozpoczęła się w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Decyzję o budowie przedszkola w formule pasywnej podjęły ówczesne władze Gminy Miejskiej Mielec. W przedszkolu przede wszystkim już od samego wejścia widzimy z boku miejsce parkingowe dla osób niepełnosprawnych. Wszystkie korytarze są bardzo przestronne, szerokie. Nawierzchnie są dostosowane dla osób z niepełnosprawnością ruchową. W przedszkolu jest tyflomapa, jest oznaczenie w języku Braille'a. Ciągi komunikacyjne są dostosowane dla osób z niepełnosprawnościami ruchowymi.
Dla dzieci z niepełnosprawnością ruchową jest winda automatycznie się otwierająca i zamykająca. Mamy dwa oddziały integracyjne, w którym są, jest siedmioro dzieci z orzeczeniem o kształceniu specjalnym. Te dzieci mają też warunki fantastyczne do rozwoju, ponieważ mamy wreszcie gabinety specjalistyczne do terapii zajęciowej, psychologiczny, logopedyczny. Mamy salę integracji sensorycznej ze salą świateł. Mamy salę gimnastyczną, w której możemy realizować wszystkie zajęcia ruchowe. Także przedszkole jest naprawdę fantastyczne.
Chcemy, żeby budynki przede wszystkim użyteczności publicznej były jak najbardziej przyjazne dla naszych mieszkańców.
Nasze przedszkole wyróżnia się przede wszystkim no, wspaniałą lokalizacją, ponieważ mieści się w centrum osiedla, blisko szkoły podstawowej, a poza tym ma fantastyczne imię Smoka Felusia, czyli a mieścimy się na osiedlu Smoczka, więc przywołuje to uśmiech na twarzy wszystkich naszych dzieci.
Myślę, że czują się wspaniale, nie tylko dzieci, ale i rodzice i cała obsługa, nauczyciele. Przedszkole jest piękne, kolorowe, dzieci są tutaj tak uśmiechnięte.
Jestem szczęśliwa, że pracuję w takim przedszkolu i że mam to szczęście jeszcze prowadzić przedszkole w tak fantastycznych warunkach.